Siemanko, dzisiaj w takiej dosyć nietypowej scenerii zaczynamy, ponieważ stwierdziłem, że nagram takiego małego vloga. Pokażę Ci dzisiaj nowe studio, które odebrałem w zeszłym tygodniu oraz pokażę Ci, jak ustawiam się i jak nagrywam kursy online u nas po prostu w biurze. Więc zapnij pasy, ja też zapinam i zaraz widzimy się w biurze. Dobra, jesteśmy w biurze, jest sobota, więc nikogo tutaj nie ma. To jest dobry czas, żeby <laughs> tutaj w środku nagrywać i nikomu nie przeszkadzać. Ciach, jakieś światełko. Dobra, pierwsze co muszę sprawdzić, to czy w moim pokoju jest, yy, jest odpowiednio ciepło. Tak tutaj wygląda mój pokój. Yy, tam oczywiście jest mój komputer, jakby ktoś nie zauważył. Wygłuszenia, mam jedną lampę. Będę musiał tutaj rozłożyć sprzęt, bo jest w studiu aktualnie, więc trzeba tutaj trochę przenieść. Natomiast czuję, że jest w miarę, w miarę ciepło, więc chyba nie będę musiał grzejnika odpalać. Zaraz sobie odpalę komputer, zobaczę, ile dokładnie jest tutaj stopni, ale na moje oko tak coś koło dziewiętnastu, dwudziestu, więc dla mnie jest odpowiednio. Dobra, trochę się pomyliłem, bo mam osiemnaście stopni. To będzie ok. Jak przyniosę sobie tutaj lampy, e, komputer zaraz mi tu nagrzeje, ja sam będę tu nagrzewał, więc e, do dwudziestu pewnie dojdzie, będzie spoko. Natomiast e, chodźmy do studia. Tak to tutaj w tej chwili wygląda. Sorry za bałagan, ale no niestety tak to jest, jak się pracuje. E, będę musiał zabrać tą lampę do swojego pokoju i tam w prompterze jest aparat, którym nagrywam kursy. E, nie wiem, czy już pokazywałem bieżące studio, które niedługo kończy żywota, tak od backstage'u. Tak to wygląda. Jak tu coś nagrywam, to, to mam na siebie lampy plus aparat tutaj z promptera. No i niestety to studio dokończa swojego żywota. O, nie ma mojego logo, bo nagrywamy tutaj jeszcze nie mój kurs, więc zostało chwilowo ściągnięte. Ono oczywiście wróci. Dlaczego to studio dokończa żywota? No bo niestety jest za małe. <laughs> Tak to jest, jak się firma i wszystko rozrasta. W tym pokoju jeszcze mo- można zobaczyć, tam mamy stanowisko do robienia zdjęć produktowych i tutaj mamy takie małe R and D i ono jest na tyle małe, że jak trzeba coś większego zlutować albo sprawdzić, to przychodzimy po prostu tutaj na ten stół do nagrań to robić. No i jest taka ciągła walka, nie? Bo jak trzeba coś zrobić na elektronicznego R and D, no to my te lampy wtedy w kąt zwijamy. Jak trzeba coś nagrać, to te lampy trzeba rozstawić. Ja też co chwilę zabieram aparat do siebie do pokoju, oświetlenia zabieram do siebie do pokoju, kolorowe, niekolorowe i tak dalej, więc jest trochę niedogodnień. Jak robimy zdjęcia produktowe, no to w tym pokoju, pomieszczeniu musi być ciemno, no bo żeby światło nie przeszkadzało i tak dalej, nie? Mamy też tutaj zasłonięte okno na stałe, żeby nie przeszkadzało. No i jest jeszcze jeden powód, dla którego to studio ma taki dosyć spory minus. Za ścianą mamy stolarnię, <laughs> więc jak oni się odpalają, to niestety jest głośno. Za oknem mamy też warsztat samochodowy i oni bardzo lubią upalać diesle i wypalać D P F-y, czy nie wiem, co oni tam robią, więc też potrafią hałasować. A jak dobrze znamy życie, yy, oni odpalają te hałasy kiedy? No wtedy, kiedy naciskam przycisk nagrywania na aparacie, co nie? Więc yy, no dzisiaj jest sobota, widziałem tylko, że stolarze pracują, ale tam jest tylko jedna osoba, więc pewnie coś niedużego. Natomiast w tygodniu, no to tutaj bywa różnie, nie? Wózki widłowe jeżdżą na zewnątrz, bo ci stolarze też mają dwa pomieszczenia. Więc jest głośno i po prostu mamy już tego dosyć. Raz, że tak, tej takiej ciasnoty tutaj w tym pomieszczeniu, no dwa, że tego hałasu. Poza tym, no my te, te studio nie jest jakieś olbrzymie, ono ma, ja wiem, też ten obiektyw troszeczkę tutaj zmienia, natomiast tu jest, no powiedziałbym, takie cztery na cztery metry, może, może troszeczkę mniej. I mamy tutaj też drugie takie pomieszczenie, tu siedzą osoby i problem następny, kolejny jest taki, że po prostu więcej osób potrzebujemy tutaj się zmieścić. No i nie, nie za bardzo jest w tej chwili gdzie, dlatego w zeszłym tygodniu odebrałem klucze do nowych pomieszczeń. One co prawda nie są w tym aktualnym budynku, natomiast są na tej samej działce, więc w sumie zanim ten sprzęt jeszcze ponoszę ze studia, to, to Cię tam zabiorę, pokażę Ci, co w ogóle mamy. No i jesteśmy w nowych pomieszczeniach. Może być tutaj trochę echo, ja też nie mam zewnętrznego mikrofonu do tej kamery. Natomiast no tu jest coś koło czterdziestu metrów, trzy pomieszczenia. A jeszcze po poprzednikach coś tutaj wisi. I to jest nowe pomieszczenie na studio. dwadzieścia metrów, więc trochę większe niż tamto. Tu elegancko. Ja widzę tutaj stół i tu będzie prawdopodobnie nagrywane. No bo teraz problem z tym wszystkim, z tym przestawianiem, że raz R and D, raz studio, raz robimy zdjęcia. Może wyjdę z tego pokoju, bo jest największe echo. Tu do jakiegoś mniejszego. Problem jest jeszcze taki, że rozkładanie <laughs> zajmuje czas i to może wydawać się śmieszne, natomiast jeżeli ktoś chce kręcić kilka filmów tygodniowo, a my mamy takie aspiracje, sam chcę kręcić z dwa filmy tygodniowo, może jakiś krótszy, jeden dłuższy, no to każdorazowe rozstawienie takiego sprzętu Zajmuje czas i to zajmuje od pół godziny do godziny, zanim ustawimy aparaty, światła i tak dalej. I to zniechęca. <laughs> To dosyć mocno zniechęca. Dlatego jeżeli tu za mną w tym studio będzie wszystko rozłożone cały czas, to będziemy chętniej nagrywać. I w tym, o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Tutaj jest to drugie pomieszczenie, taki powiedziałbym korytarz, nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Jeszcze nie wiem, co tu postawimy. No, jakieś są gniazdka, kontakty i tak dalej. Może jakąś produkcję elektroniki. I jest jeszcze tutaj takie malutkie pomieszczonko. Jest tam w ogóle jakiś tunel na ścianie, yy, uchwyt do telewizora można postawić, więc kto wie, może tu jakiś mały conference room, a może tutaj właśnie jakąś, nie wiem, montażownię elektroniki postawimy. Zobaczymy. Generalnie te y, pomieszczenia nie są z myślą o tym, póki co, y, żeby tu siedzieć na stałe, więc y, będziemy siedzieć po prostu tam cały czas, bo fajnie jak zespół jest w jednym miejscu, natomiast tu będziemy przychodzili nagrywać i będziemy przychodzili, no nie wiem, montować elektronikę albo spotykać się właśnie w sali konferencyjnej, czy co my tam zrobimy. Tutaj proszę bardzo, czekają zestawy dla świeżych kursantów. W przyszłym tygodniu rozpoczynam sprzedaż, będziemy wysyłać. Tu jest jakieś trzydzieści zestawów, tam jeszcze gdzieś leży więcej, więc trochę tego tutaj mam. No i ja oczywiście też mam swój zestaw, troszkę bogatszy, no bo ja tutaj na tym zestawie po prostu tworzę kurs, ale taki zestaw dostają kursanci, którzy dołączają do mojego kursu, nie? No widać, że bogatszy, dwa nukleo mam, <laughs> jakieś przewody, analizator stanów logicznych. No to nie, to, to, to nie jest dobry wzorcowy zestaw do pokazania. Wszystko, co jest potrzebne do kursu, właśnie w takim zestawie kursanci otrzymują. Dobra, ja się już rozebrałem. Przenosimy lampy i układamy sobie tutaj studio w moim pokoju. Zaraz Ci powiem, co będę dzisiaj nagrywał. Dobra, tak to wygląda na ten moment. To jeszcze nie jest skończone, bo muszę sobie <laughs> raz, że biurko uprzątnąć, tam jakieś papiery zgarnąć, yy, ustawić dobrze lampę. Yy, w kadrze jest jeszcze yy, bieżnia, więc muszę ją też usunąć. No i jeszcze tam powinien iść yy, kolorek, akcent różowy, który jest na moich filmach i kursach, więc idę jeszcze po tamto. O, a tutaj mamy temperatury w biurze. Polecam w ogóle zobaczyć moją prezentację na Gdańsk Embedded Meetup. Właśnie mówiłem o systemie ogrzewania u nas w firmie, więc link będzie tutaj poniżej w opisie.
Ja już jestem gotowy do nagrywania. Jak widzisz, mam <laughs> ubraną moją firmową do nagrania zbroję, jak to ja nazywam. Kolorek świeci, wszystko przyniosłem, żaluzje zasłonięte, zresztą widziałeś, jak zasłaniam. No i co ja będę dzisiaj nagrywał? Ale zanim zacznę tutaj nagrywać ten kurs, to chciałbym zaprosić Cię na webinar. Z Twojej perspektywy pewnie to będzie za trzy dni, bo film ten wypuszczam w niedzielę. Natomiast webinar będzie dotyczył tego, jak zacząć z S T M trzydzieści dwa, bo jak wiesz, albo może jeszcze nie wiesz, uczę programowania mikrokontrolerów S T M trzydzieści dwa. I na tym webinarze pokażę wszystko, co jak do tej pory wiem na temat startu w S T M trzydzieści dwa. Będzie mała aktualizacja, bo od jakiegoś czasu bardzo dużo współpracuję z A I, z różnymi czatami, z wyszukiwarkami typu Perplexity i tak dalej, więc będę również wspominał o tym, czy A I może Ci pomóc w programowaniu S T M trzydzieści dwa. Także zapraszam gorąco w środę najbliższą, już dokładnie pokazuję, to będzie drugiego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. No, z mojej perspektywy cztery dni, natomiast z Twojej trzy albo troszeczkę mniej. Gdzie znajdziesz zapis na ten webinar? No, strona jest dosyć prosta, kurs S T M trzydzieści dwa kropka P L łamane na webinar. Dobra, natomiast ja biorę się za nagrywanie i co dzisiaj mam do nagrania? Dzisiaj realizuję kolejne lekcje z kursu S T M trzydzieści dwa, ale na rejestrach. To jest mój czwarty kurs, który <laughs> nagrywam już pół roku, tak dużo tam materiału wypuszczamy. I dzisiaj będę nagrywał lekcje dotyczące A D C, czyli Analog to Digital Converter. No, interfejsu, nie interfejs, można to tak nazwać? No, przetwornika analogowo-cyfrowego. Więc ja mam tu tutaj już wszystko gotowe, już Ci pokazuję, jak to wygląda z mojej perspektywy takiej osoby nagrywającej, co, co ja mam przed sobą. Więc tak wygląda moje stanowisko do nagrywania. No i po kolejki. No, pierwsze, co się rzuca w oczy, no to kolor, akcent różowy, jak to u mnie bywa. Duża lampa, żebym był widoczny, natomiast całe pomieszczenie jest zaciemnione i tam jest jeszcze jedna taka wypełniająca lampa po prostu, żeby nieco wypełnić. Jeszcze jedno światełko mam tutaj, ono mi troszeczkę oświetla płytkę Nucleo. No właśnie, mam tutaj Nucleo, taśma, bo przyklejałem przed chwilą potencjometr, więc Nucleo tutaj jest na biurku obok mnie. Oczywiście kamera na to Nucleo, żeby było widać, co ja tutaj robię, bo będę kręcił gałą tu w tym miejscu. <laughs> Obciążenie do kabelka, moja firmowa pieczątka. <laughs> Natomiast tu co mamy? To jest kamera i tam jestem ja, nie? Więc y, tu kamera jest na mnie. Przede mną mam, albo zaraz będę miał kod, y, który pokazuje kursantom. To jakieś wcześniejsze lekcje chyba. A, tu mamy z diodami W S dwadzieścia osiem dwanaście B, bo przerabialiśmy w module z timerami. Po lewej, po prawej stronie, przepraszam, mam ściągę, bo ja wcześniej te kody wszystkie oczywiście jakoś tam przygotowuję. No, najczęściej zdarza się, że ja jeden do jeden tego, co mam powiedzmy w tym gotowcu czy w przygotowaniach, nie przenoszę na kurs, bo często wpadam na pomysł, żeby zrealizować coś nieco inaczej. No, różnie to wychodzi. Często też tu w tym gotowcu mam napisane coś na skróty albo połowę i ja dopiero w trakcie lekcji, w zależności jak idzie mi nagrywanie i jaką ścieżką pójdę, co wymyślę na bieżąco, to wtedy to nagrywam. To jest dla mnie jak dotąd najlepsza ścieżka na to, żeby kurs realizować, a nie bez sensu przepisywać jeden do jeden z gotowca. Ja mam tutaj koncepcję, sprawdzone, że coś działa, to co sobie wymyśliłem, natomiast tutaj już realizujemy po prostu no, materiał, nie? Co ja tu jeszcze mam ciekawego? No, kubki z piciem, bo jak się dużo gada, no to y, trzeba dużo pić. No to co, ja startuję z nagrywaniem i widzimy się, mam nadzieję, w najbliższą środę na webinarze albo w jakimś z moich kursów. Aktualnie ten kurs S T M trzydzieści dwa na rejestrach nie jest dostępny. Ja go udostępnię, czy dopiero otworzę dla pozostałych osób, yy, poza tymi, które są aktualnie w kursie, w momencie jak skończę wszystkie materiały. Dzisiaj startuję z nagrywaniem interfejsu A D C, więc zostało mi właśnie to, to pewnie potrwa ze cztery pięć tygodni, bo tyle tego materiału tutaj przygotowuję. Następnie będzie I kwadrat C, S P I, R T C i z tego co pamiętam jeszcze low power jest w, w planach, więc podejrzewam, że jeszcze ze trzy miesiące będę ten kurs nagrywał. Nagrywam już sześć, wyjdzie dziewięć. Całkiem niezła kobyła, yy, bardzo dużo wiedzy. Natomiast jeżeli chcesz zacząć programować S T M trzydzieści dwa, no to zapraszam właśnie w tą środę na webinar. Tam będę mówił, z czego tutaj na początku skorzystać. Dobra, biorę się za nagrywanie, bo mi dosyć sporo czasu zeszło z ustawianiem tego i nagrywaniem tego vloga. Przy okazji widzę, że coś około godziny. Mam dwie godziny na nagrania, pewnie wyjdzie mi jakieś pięć sześć lekcji. Mam przygotowane dwanaście, więc pewnie jeszcze w niedzielę będę nagrywał, żeby co nieco dogonić, bo ostatnio montaż dogonił to, co ja nagrywam, a to jest niebezpieczne, bo wtedy nie mam co wypuszczać. Dobra, dzięki Ci za tego vloga, mam nadzieję, że się podobał. Daj znać w komentarzu, czy tak, czy nie, czy nagrywać tego typu materiały, czy nie nagrywać tego typu materiały. Napisz po prostu Mati super materiał albo Mati straszne badziewie, wrzucaj tylko y, rzeczy z programowania. To będzie dla mnie wskazówka, co mam, czego mam więcej robić po prostu. Nie przedłużam, dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnym jakimś filmie. Na razie.